Hej, witam Cię w nowym odcinku jak zrobić grę w Pythonie. Dzisiaj zajmiemy się kolizjami, więc tak, żeby co zrobić, to najpierw otwieramy PyCharma, piszemy tą właśnie, więc tak, skoro mamy tutaj, mamy te z poprzedniego odcinka jakby ustawienia naszego ekranu, więc tak. Chcemy najpierw, mamy tutaj naszego cube'a. Damy jeszcze, żeby właśnie pozycji w sumie nic nie będę zmieniał, tylko dodam collider. Collider równa się, będzie to box. Jest, wszystko działa. Tylko damy w sumie faktycznie, damy go troszkę na prawo. To jest X. No i jest tutaj na prawo. I jeszcze stworzymy innego cube'a. Nazwijmy go pocisk na przykład. Będzie też cube'em. No i damy, żeby tu był na minus 3. I żeby leciał po prostu no ten po prawej w update'cie damy. Więc stworzymy funkcję def update. Z małej.
No i niech pocisk kropka x się równał, nie wiem, 0.5. Jeszcze niech się mnoży przez time. Nie pamiętam, jak była delta time, ale dobra. To delta time teraz nam nie jest potrzebny. No i przeleciał mega, mega szybko przeleciał, więc damy 0,1. No i leci w niego, nie? I jeszcze byśmy musieli. No i mają dwa kolajdery, ale musimy jeszcze jakieś hit info tutaj dać. W sensie, że kiedy uderzy, to coś się dzieje. Więc żeby to zrobić, to robimy tutaj jakiegoś ifa. If ball, znaczy if cube, nie, if pocisk, if pocisk kropka inter x kropka hit, to wtedy zmienia nam się jakby to, w którą stronę się porusza. To może utworzymy zmienną, będziemy ją zmieniać po prostu. Tu będziemy zmieniać ją. Niech speed będzie dodawał speeda, a speeda musimy stworzyć. Najlepiej gdzieś tutaj.
Wtedy zmieniasz speeda na speeda razy minus 1, a to po prostu minus speeda. I teraz tylko jak trzymam, to nie rusza się, to zauważyłem. Ciekawe. No i jak dotknie, to się odwraca. Że tutaj można zaobserwować. Że dotknie, to jakby zmienia swój kierunek. Więc tak to można zrobić. I tak, jeżeli na przykład byśmy chcieli jeszcze, żeby nam jakby na przykład usuwało to, co walniemy, to niech destroy ball kropka in, czy nie ball, tylko pocisk. Zapominam ciągle, jak to nazwałem. Pocisk kropka inter kropka entity. I teraz powinno się odbić i usunąć tego tutaj. No i tak się stało. Więc tak by wyglądały kolajdery. Kolajdery oczywiście mogą być inne. Ja użyłem tutaj boxów, tak samo modele. Tak by to wyglądało wszystko. Jeżeli masz jakiś problem, to wbij na Discorda. Tam pomagamy. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.